Dzień dobry.
Witam serdecznie. Dzisiejsze refleksje magazynowe zostaną poświęcone dwóm włóczkom i Carly.
Karmie.
Dzień dobry, witam w kolejnej odsłonie magazynowych refleksji. Dzisiaj u mnie w roli głównej Carly. Co to jest Carly? Carly jest to włóczka letnia. W składzie ma 80% bawełny i 20% poliamidu. 50-gramowy moteczek ma 130 metrów. Producent zaleca druty 3 i 3,5. Co można zrobić z Carly? Co my zrobiłyśmy z Carly? Innusia zrobiła taką oto chustę, tylko i wyłącznie z samą włóczką Carly. Zobaczcie proszę, jak pięknie przyjmuje prosty wzór, jak pięknie to wygląda, jak maszynowo. Czy do Carly można dodać inne włókno? Tak, oczywiście. Wtedy dzianina wyjdzie już troszeczkę grubsza. Tutaj w połączeniu z inną puchatą włóczką. Może to być moherek, może być jakaś alpaka, co tam komu wygodnie, co kto lubi. Czy można jeszcze coś innego dodać? Tak. Tutaj mam zaczętą dzianinę, do której ja dodałam nową włóczkę. Jest to Fiesta, a na całość jest dodana cieniutka niteczka naszej włóczki Pepin Merino. Tak to wygląda. Z czym jeszcze można połączyć Carly? W naszym magazynie zostało kilka kolorów Carly i na przykład ten numer 107 można śmiało połączyć z takim Pepin Merino numer 30. To będzie coś podobnego do tego, co ja robię, tylko w jednokolorowej wersji. Tutaj do koloru numer 91 można dodać Noelle 98. Takie połączenie. I ostatni kolor, Carly numer 50, miodowy, bardzo ładnie pasuje z silkpaką, tym kolorem. Razem powstanie przejściowa dzianina, uniwersalna. Mam nadzieję, że zachęcam Was do próbowania różnych połączeń, różnych włókien. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.
Dzień dobry, jestem Inna. Witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym odcinku Refleksji Magazynowych. O czym będę dzisiaj opowiadać? Dzisiaj opowiem Wam o takiej włóczce, która nazywa się Karma. Co to jest Karma? Karma to jest mieszanka letnich włókien: bawełna, wiskoza, poliakryl i len. Co można zrobić z tej włóczki? No prawie wszystko. Można zrobić chustę, bluzeczkę, top, sukienkę, spódniczkę, różne letnie dzianiny. No i pokażę teraz, co ja mam z tej włóczki zrobione.
Robiłam jakiś czas temu taką spódniczkę i top. Ale top był zrobiony z innej włóczki w pasującym kolorze. Niekoniecznie to musi być jedna włóczka, można zrobić komplecik z dwóch różnych. No i ładnie, dobrze się nosi ten komplecik latem, jak najbardziej na upalne dni. Jeszcze mam taki króciutki topik na ramionczkach, który też jakiś czas temu robiłam. Świetnie się nosi, można dopasować do spódniczki, do krótkich spodenek, no do tego, do czego pasuje, co my mamy u siebie w garderobie. Jeszcze mam chustę. Chustę robiłam z dwóch różnych włóczek, Regina i Karma. Zużyłam po motku i proponuję takie zestawienie kolorystyczne tej włóczki. Tutaj mam Reginę 97 i Karmę 06. To zestawienie z mojej chusty. Teraz takie niebiesko-różowe kolorki. 09 Regina i Karma 12. Tak prezentują się razem. Teraz takie karmelowo-różowe, beżowe odcienie. Regina 48 i Karma 09. Takie ładne połączenie. Takie delikatne połączenie mam. Regina 13, Karma 01. Takie delikatne kolorki. Tutaj mam jesienne połączenie włóczek. Regina 15, Karma 7. Tak wyglądają razem, bardzo ładnie pasują do siebie. No i jeszcze dla tych, kto lubi niebieskości, fiolety, to jest Karma 03 i Regina 07. Razem tak wyglądają, też bardzo ładnie pasują. Takie mam propozycje. Proszę zajrzeć na naszą stronę, jeszcze mamy trochę tej karmy, bo już producent nie produkuje tej włóczki, ale jest świetna. Kto jeszcze chce spróbować, zapraszamy. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.